Witamy w próbie numer dwa. Ponieważ ten film jest nagrany w dużo bardziej profesjonalny sposób, jak na nas oczywiście, jak na kanał, który jest śmiesznie mały, a jednocześnie ludzie śmiesznie chaotyczni i to wszystko jest śmieszne, to jak na <laughs> naszą śmieszność mamy listę rzeczy do powiedzenia na dwa filmy, które się pojawią. Pierwszy film, dlaczego wybraliśmy Kanadę, a nie Stany Zjednoczone. Była to decyzja świadoma. To wszystko było... To nie jest tak, że wybraliśmy Kanadę, bo nie poszło nam do Stanów, o tym za sekundę. To był świadomy wybór. My chcieliśmy wylądować w Kanadzie.
Znak
Dlaczego chcieliśmy wylądować w Kanadzie? Dlatego, że przyjechaliśmy tutaj z Wielkiej Brytanii. Byliśmy w Wielkiej Brytanii przez pięć lat, robiliśmy swoją karierę. Szło nam dość dobrze. Ja pracowałem jako kierowca, Dominika skakała po zawodach. Przez pięć lat nastąpiło pewne wypalenie. Spojrzeliśmy na życie z troszeczkę innej strony, że jednak taka codzienna praca i powrót do domu jest to może fajne, ale życie leci przez palce i człowiek zapomina o tym sensie życia. Tak? Wraca się do domu, próbuje się zabić czas pomiędzy spaniem a, tak, a, a, a kolejnym dniem pracy.
bycie graniem.
No więc jeśli kogoś to jara, proszę bardzo. Nas po męczarni, wielu godzinach pracy, wielu dniach spędzonych w pracy stwierdziliśmy, że no nie do końca. Postanowiliśmy wyjechać do Ameryki. Postanowiliśmy wyjechać do Ameryki dopiero wtedy, kiedy moja żona dojrzała do tego tematu, stwierdziła, że tak, nadaje się na kierowcę, tak,
Trochę, <clears throat> trochę mi zeszło, no ale w końcu podjęliśmy to, znaczy się podjęłam w końcu tą decyzję.
że Kanada może jednak wypalić.
Może?
E, I teraz dlaczego Kanada, nie Stany? Jeśli spojrzymy na finanse, tak, spojrzymy na same cyfry, nie wartość tego pieniądza, na same cyfry. Wydaje się, że Stany Zjednoczone są dużo lepszym wyborem. I jak najbardziej są. Jeżeli spojrzymy tylko i wyłącznie na pieniądze, logicznym jest wybranie Stanów Zjednoczonych zamiast Kanady. W Stanach Zjednoczonych zarabia się lepsze pieniądze, te pieniądze mają troszeczkę lepszą wartość. Przy czym w naszym wypadku same pieniądze nie były wszystkim. W naszym wypadku, kiedy byliśmy gotowi jeździć jako podwójna obsada w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych, co nam daje Kanada, co nam dają Stany Zjednoczone? Przede wszystkim zwiedzamy, tak? Jeżeli zwiedzamy, to chcemy zwiedzić jak najwięcej. I jako podwójna obsada w Kanadzie zwiedzamy Kanadę i Stany Zjednoczone.
I stan.
W Stanach Zjednoczonych rzadko która firma jeździ na Kanadę, tak? Okej, może nie jest to dużo, ale my byliśmy w dzikich lokacjach, byliśmy w lokacjach, do których na pewno amerykańska firma by nas nie zawiozła, nie? Także w tym momencie po półtorej roku zwiedzania mamy zwiedzone dzikie zakamarki Kanady, praktycznie całe Stany Zjednoczone. Tak naprawdę zostały nam tylko Alaska i Kalifornia, bo akurat firma, w której jeździliśmy, nie jeździła.
Hmm. Przepraszam.
Biegamy. Auć!
O nie, mój krzesełek.
Krzesełek strzelił. <laughs> A gdybyśmy jeździli tylko w Stanach Zjednoczonych, zapewne mielibyśmy Kalifornię w tym momencie odhaczoną na liście, ale myślę, że Kanada nie byłaby w ogóle odkryta przez nas. Także jeżeli patrzymy tylko na aspekt y, pieniędzy, Stany wyglądają lepiej. Jeżeli patrzymy na aspekt zwiedzania i zarabiania, przy czym wiadomo, no nie jeździmy za darmo, tak? Zarabiamy pieniądze. Są to pieniądze, które wystarczają nam na godne życie i to wystarcza. Jesteśmy we dwoje, jesteśmy w trasie, jesteśmy szczęśliwi. W trasie będąc. Praktycznie spędzaliśmy w trasie półtorej roku, żyliśmy w ciężarówce przez półtorej roku prawie, że i było dobrze, tak? Tylko nasza sytuacja jest unikalna, bo jesteśmy zgranym małżeństwem, które nie ma dzieci, mieliśmy mamy tylko psa, mieliśmy tylko psa w trasie ze sobą cały czas.
Nie narzekaliśmy.
Chwilowo psa nie ma z nami. Psa została, ponieważ zmieniamy pracę i tak jest łatwiej wdrożyć się.
Rozpocząć nową pracę, nową przygodę w sumie.
Tak, ponieważ na dzień dobry mamy jakieś tam szkolenie, nie szkolenie, do tego psa teraz nie ma z nami, ale nam, jako zgranym, zgranemu małżeństwu, Kanada sprawdza się lepiej. Jeszcze raz podkreślam, nie chodzi o aspekt finansowy, chodzi o aspekt życia przygodą, tak? E, przede wszystkim też są inne sposoby na emigrację. Emigracja do Kanady jest dużo prostsza, ponieważ wystarczy albo wyczaić pracodawcę, kilka miesięcy, jesteśmy w Kanadzie. Tak jak w wypadku Dominiki, wystarczyło dostać wizę otwartą I E C, tak? Trochę było przejść tą wizą.
Tak. Aplikowaliśmy będąc jeszcze w, w Anglii i trochę tak.
W Anglii pula na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy się zakończyła, Dominiki nie wylosowali, dostała wizę na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, to nam uratowało dupę w pewnym momencie, bo mogliśmy zmienić pracę, ale generalnie było łatwiej. Chcąc aplikować do Stanów Zjednoczonych, proces trwa wiele lat, kosztuje kupę kasy, dlatego dużo ludzi zaczyna przez Kanadę, dorabia się w Kanadzie i potem wyjeżdża do Stanów. Tylko
My, my coś płaciliśmy za tą moją wizę?
kilkaset dolarów.
Za tą otwartą?
Kilkaset dolarów kosztowało. Ale to były jakieś tam śmieszne pieniądze w porównaniu z faktem, że do Ameryki kosztuje to dziesięć dwanaście tysięcy.
Chyba tak. Tak, tak. Dlatego chciałam się dowiedzieć, jak to... Czyli bo ja wiza po prostu była tańszą opcją niż szybszą.
Tańszą i szybszą opcją na wyjazd do Ameryki jest wyjazd do Kanady.
Wtedy, kiedy ja aplikowałam, to nie był szybki, ale tak, <laughs> tak.
No, ale to była sytuacja wyjątkowa, <laughs> także, także okej. Generalnie jest szybciej, łatwiej, taniej do, do Kanady. No i teraz kolejna sprawa, jak już jesteście w tej Kanadzie, musicie czekać powiedzmy kilka lat na tą wizę do Stanów. To czy nie lepiej już się usadowić na miejscu? No i to była dla nas taka decyzja, biorąc pod uwagę, że no, nie, nie chce nam się zarabiać, nie wiadomo, na maksa, wykorzystywać na maksa, wszystkiego na maksa. Tutaj jest spokojniej. E, Tutaj jest Inaczej. Tutaj mamy na wszystko wywalone i jesteśmy w stanie funkcjonować na tej zasadzie. Okej, może faktycznie te finanse, te pieniądze nie pozwalają na życie na najwyższym poziomie, ale w ramach na przykład naszej wypłaty mamy liczone kanadyjskie składki zdrowotne. Co prawda nie jest tego za wiele, ale jest to jakaś tam składka, gdzie w Stanach musimy to dopłacić.
Zawsze coś tak.
Wiadomo, zarabiamy o tyle więcej, że jak to dopłacimy, to te finanse wyjdą mniej więcej na to samo w, w Kanadzie i w Stanach, ale to musicie o tym pomyśleć i tak dalej, wszystko trzeba zaplanować, więc jeżeli chcecie wymaksować swoje dochody, to wiadomo, i tak w Stanach będzie lepiej, tylko nie zawsze w życiu chodzi o wymaksowanie wszystkiego, nie?
Nie odczujemy różnicy? Powiedzmy.
Jak przeliczymy wartość pieniądza, to nie jest tak, że tutaj jest dużo biedniej. To nie jest porównywanie kraju trzeciego świata do zachodu, Kanada kontra Stany Zjednoczone.
Nie,
Kanada jest mniej więcej na poziomie życia w przeciętnym europejskim państwie, typu życie w Anglii, życie w Niemczech, życie w Holandii. To jest tak jak życie mniej więcej w Kanadzie, gdzie Stany Zjednoczone są ponad to. Gdzie Stany Zjednoczone to jest taka, nie wiem, Szwajcaria, Norwegia albo nawet jeszcze wyżej, nie?
nie ukrywam, jak mi powiedziałeś, że chcesz wyjechać do Kanady, to myślałam, że tu jest strasznie. A się okazało, że nie jest w sumie.
Że to jest taki kraj trzeciego świata, który jest dziki tylko i tu są same lasy.
Nie ma, nie ma internetu, tu w ogóle nikt nie żyje, tu jest pusto, a się okazało zupełnie co innego tak naprawdę.
A się okazało, że to jest całkiem przyjazny po prostu kraj do życia i właśnie my przenieśliśmy się ze wschodu, gdzie ten wschód był troszeczkę, powiedzmy, za spokojny. Przenieśliśmy się do tej wielkiej cywilizacji Vancouver, tylko po to, żeby się okazało, że ta cywilizacja jest jej aż za dużo w tym Vancouver. Tak samo jak jest za dużo cywilizacji dla nas w Toronto. I my po prostu woleliśmy wybrać taki złoty środek, którym jest spokojniejsze życie, za troszeczkę mniejsze pieniądze w tym momencie, ale cieszenie się bardziej życiem i mianie frajdy z tego, że faktycznie jak wyjeżdżamy w trasę, a przynajmniej taki jest plan, bo jeszcze nie zaczęliśmy jeździć.
Jeszcze nie.
Ale plan jest taki, że jak będziemy wyjeżdżać w trasę, to jest taki, jedziemy w wielki świat, jedziemy w przygodę, a potem wracamy do domu i będzie sielanka.
I mamy tak, tak parę dni takiego wolnego czasu.
A wiem, że tak będzie, dlatego że my już pracowaliśmy tutaj kilka miesięcy, ja pracowałem tutaj kilka miesięcy i właśnie tak to było, że jak opuszczałem dom, to było takie, o, jadę w wielki świat, a potem wracam do świętego spokoju, zajmuje mi dziesięć minut dojazdu do sklepu, dziesięć minut robienia zakupów, pół godziny muszę poświęcić w urzędzie i tak dalej. I to jest może nie tyle charakterystyka Kanady, o tyle jest to charakterystyka życia w spokojnej lokacji, nie? Wiadomo, w Stanach Zjednoczonych też możemy sobie znaleźć taką spokojną lokację i to wszystko, co ja o czym mówię, co mnie tutaj ciągnie do Kanady, jestem w stanie zrealizować w Stanach Zjednoczonych. Ale jeżeli wybierzemy taką lokację, to zaraz się okaże, że te finanse w tej spokojnej lokacji w Stanach Zjednoczonych w porównaniu z finansami w Kanadzie nie przemawiają aż tak, bo rzadko kto płaci tak jak Chicago. Chicago płaci w ogóle stawki z kosmosu.
Ale musicie wtedy żyć w Chicago. A ja żadne pieniądze w tym momencie nie zmuszą mnie do życia w dużym mieście, przerabialiśmy to, mam tego dość. Wolimy żyć spokojniej, ale mieć te pieniądze powiedzmy troszeczkę mniejsze, gdzie te pieniądze nadal są adekwatne, tak?
Dla naszej dwójki jest wystarczająco w sumie tak naprawdę.
Słowo klucz. Zarabiamy we dwoje, pracujemy we dwoje, robimy we dwoje mniej więcej te same wyniki, więc tych pieniędzy jest wystarczająco. Kolejna rzecz. Przestrzeń. Przestrzeń w Kanadzie, no to jest typowy dziki kraj. Drugi co do największej powierzchni na świecie kraj, tak? Który ma populację sporo mniejszą niż Rosja, bo bodajże Rosja jest większa od Kanady, ale w Rosji jest osiemdziesiąt milionów populacji. Kanada jest troszeczkę mniejsza, a populacja jest dużo poniżej czterdziestu milionów, czyli to jest najrzadziej chyba zaludniony cywilizowany kraj na świecie w tym momencie. Gdzie jak porównamy to do Stanów, Stany są dużo mniejsze, a populacja jest dziesięciokrotnie większa. Jest jaka jest, tak? Stany to jest bardzo piękny kraj, bardzo ma wiele uroków i tak dalej, ale nigdzie nie ma takiego tego odczucia przestrzeni jak w Kanadzie. I to jest o tyle fajne dla nas, jeszcze raz powtarzam, dla nas, dla podwójnej obsady, która jeździ na Stany Zjednoczone, kupę czasu spędzamy w Stanach Zjednoczonych, przyjeżdżamy do Kanady i nagle wszystko się uspokaja, zwalnia, otwiera, bo tej przestrzeni, ta przestrzeń, ta, ten, ta, ta pustka daje taki spokój. Po tym jak jesteśmy, na przykład przyjeżdżamy, nie wiem, z Chicago, przyjeżdżaliśmy z Seattle, przyjeżdżamy gdzieś z Nowego Jorku. Boże, ile tam się dzieje? A w tym momencie, o, wracamy do domu.
No,
Uu, no to półtorej dnia mamy święty spokój, zanim dojedziemy sobie do domu. Jest taki ten odpoczynek psychiczny, człowiek się spompowuje. I dla nas to jest warte tego mniejszego zarobku, dla wielu innych niekoniecznie będę to tak działać, tak? Trasy w pracy. Trasy mamy naprawdę dużo, dużo, dużo ciekawsze niż tylko i wyłącznie jeżdżenie po Stanach Zjednoczonych, szczególnie jeżeli ktoś się kręci lokalnie, to ile ty tak naprawdę tego świata widzisz? E, jeszcze raz, może, nie cię, może cię to nie jara, może traktujesz to tylko jako pracę. My nie traktujemy tego jako pracę.
jak praca.
Dla nas to jest styl życia, powiedzmy, dla nas to jest przygoda, którą żyjemy. Przez jeszcze wiele, wiele lat planujemy tym żyć, nie?
W Anglii żeśmy, jak mieliśmy na przykład wolne, to żeśmy jeździli w sumie dużo na wycieczki.
Jeździliśmy sporo, naprawdę zwiedziliśmy całą Anglię. Jak mamy mapę punktów, które odwiedziliśmy na całej wyspie Wielkiej Brytanii, to tych punktów jest naprawdę od groma. Widzieliśmy więcej niż nie jeden człowiek rodzimy mieszkający w Wielkiej Brytanii. Nawet ja pokazywałem szefowi, ile punktów odwiedziłem, to się okazało, że ja widziałem więcej Anglii niż mój szef, który jest rodowitym Anglikiem. Nie? Także generalnie naprawdę jeździliśmy sporo, sporo, sporo. A w tym momencie e, robimy to nie wydając swoich pieniędzy, a zarabiając pieniądze na tym.
Zarabiając.
Także w naszym wypadku naprawdę ten styl życia pasuje nam idealnie. I każdy, kto jest w takiej sytuacji jak my, jeżeli jesteście młodą podwójną obsadą, która chce zwiedzić świat, albo już jesteście w takim wieku, że macie dzieci odchowane i macie taką możliwość, że możecie siąść i zwiedzać, siądźcie i zwiedzajcie, dlatego że to jest jedyne, co wam w życiu zostało, tak naprawdę, nie? Tylko wspomnienia wam na stare lata pozostaną. I dlaczego tego nie wykorzystać, dlaczego nie spróbować na tym zarobić? A czy wtedy lepiej w Stanach, czy w Kanadzie? W Stanach jednak mimo wszystko wydaje mi się, że jest ta robota na zasadzie bardziej pracy.
A tutaj, ponieważ te pieniądze nie są genialne, więc człowiek musi się godzić z tym, co ma i zaczynasz cieszyć się innymi aspektami życia. I wtedy my zauważyliśmy, że faktycznie te pieniądze nie są aż tyle może warte. E, może nie tylko o pieniądze chodzi, może gdzie indziej jest uciecha niż w zarabianiu pieniędzy. Przyznamy się bez bicia, my mamy złożoną aplikację do Stanów Zjednoczonych. W tym momencie jesteśmy na liście firmy, jednej z dużych firm, które rekrutują. E, z...
Rekrutowa- aplikowaliśmy w zeszłe wakacje. Tak.
Tak, czyli w tym momencie już ponad rok jesteśmy na liście oczekujących.
Rok.
Na razie nic nie wiemy, co się dzieje, ale gdzieś tam na tej liście jesteśmy, więc zawsze tą opcję zostawiamy sobie. Ale dlaczego w ogóle pojawiła się ta opcja? Nie chodzi o nic innego niż o sam fakt, że my chcemy na stałe zostać na kontynencie amerykańskim, a jednak próba złapania dwóch srok za ogony jest pewniejsza, nie?
Dwóch.
Bo jeżeli w Kanadzie nie uda nam się uzyskać rezydentury, to zawsze mamy tą opcję Stanów Zjednoczonych. Przy czym, jeżeli dostaniemy rezydenturę Kanady, to zakończamy proces z emigracją do Stanów Zjednoczonych, ponieważ w naszym układzie, w naszym wypadku jest to po prostu nieopłacalne.
W wypadku.
Nie widzimy na tyle tych zalet, żeby chciało nam się przechodzić kolejną emigrację. Gdzie na, na, dla nas to byłaby już to czwarta duża emigracja.
Czwarta, tak.
Przeprowadziliśmy się z Polski do Anglii, z Anglii do Kanady.
Do Ang- Anglii.
W Kanadzie zrobiliśmy ruch do, ze wschodu na zachód, gdzie wszystko musieliśmy porzucić.
Między dwa, dwoma, tak.
Fakt, papiery się zgadzały, ale nie do końca. Więc musieliśmy wszystko porzucić, zacząć od nowa i teraz po półtorej roku prawie mieszkania tam wróciliśmy z powrotem na wschód. Teraz chcąc przeprowadzić się ze wschodu jeszcze raz, powiedzmy, do Chicago, żeby zacząć pracę, byłoby to po raz czwarty, duży, po raz piąty praktycznie przeprowadzka, przy czym czwarta naprawdę duża przeprowadzka, a jeszcze potem w Chicago, ja w Chicago nie chcę mieszkać, nie podoba mi się to miejsce, trzeba było wyjechać tam, gdzie chcemy mieszkać, więc jest to po raz szósty.
Piąte, piąte.
Ile razy w życiu można się przeprowadzać, ile tak naprawdę za każdym razem na tym się traci, ile to stresu kosztuje, ile to jest warte? Wybieramy spokój. Wybierając spokój, wylądowaliśmy w Kanadzie. Tak, wielu ludzi ma rację. Kanada jest krajem, który, no, można się przyczepić do kilku rzeczy. Tylko w dzisiejszych czasach żyjemy w takich realiach, że jak spojrzymy globalnie na sytuację, to każdy kraj ma sobie bardzo dużo do zarzucenia, tak? Przypominam, wyjechaliśmy wszyscy z Polski, wszyscy, którzy są zainteresowani tym tematem, wyjechaliśmy z Polski, bo tam były jakieś wady. Opuściliśmy kraj, który był wadliwy, grubo wadliwy, tak? W tym momencie wytykanie Kanadzie wad, mm, Kanada ma lepiej niż Polska, mimo wszystko. Byle jaki kraj zachodni ma lepiej niż Polska. Więc już wystarczy osiedlić się tutaj gdziekolwiek, a już ten nasz standard życia będzie w porządku, wystarczający.
Troszeczkę lepsze.
Prawda jest taka, że w Polsce też można się ustawić życiowo, więc gdziekolwiek na zachód do Polski, skoro w Polsce już jest dobrze, może być, nie mówię, że jest, może być dobrze, bo da się to zrobić tak, żeby działało, to gdziekolwiek na zachód już jest i tak lepiej, czyli naprawdę żyje się fajnie.
Wystarczająco, tak.
A takie czepianie się szczegółów, bo ktoś ma jakiś problem do jakiegoś państwa, to jest twój problem. Obiektywnie ludzie tutaj żyją i jakoś sobie żyją. Przypominam, co do emigracji, Nie zawsze emigruje się tylko i wyłącznie za pieniędzmi. Przypominam, są ludzie, którzy jeżdżą na jakieś misje do Afryki, na jakieś, ktoś marzył o mieszkaniu w Argentynie, ktoś marzył o mieszkaniu, nie wiem, w Australii. Tam są mniejsze pieniądze, ale nie zawsze o te pieniądze chodzi. Więc dla nas tym miejscem docelowym była Kanada. Stany w tym momencie są, mamy je gdzieś tam jako zaplecze, ale jest to tylko i wyłącznie, jeżeli nie uda się tutaj osiedlić na stałe.
Na drugim miejscu zaplecze, tak.
To chcemy zostać na kontynencie amerykańskim, wtedy wylądujemy w Stanach. Jeśli nie, zostajemy w Kanadzie. No i kolejna sprawa, jeszcze ostatnia, że my tutaj mamy ciocię, mam wujka, ty masz też jakichś znajomych, których jeszcze musimy odwiedzić swoją drogą, ale wszyscy oni są tutaj w Kanadzie, w Stanach nie mamy nikogo, więc jakiekolwiek więzi rodzinne, które mamy, to mamy tylko i wyłącznie w Kanadzie, co w tym momencie na przykład nam pomaga, bo w momencie startu w nowej firmie mamy z kim zostawić chociażby psa, mamy kogoś, żeby nam powiedział dobre słowo.
Ciocia. Tak. <clears throat> W nowej firmie.
To jest coś. W Stanach nie mamy totalnie nikogo, nie?
Nawet, nawet gdybyśmy czasem na przykład chcieli lecieć do Polski, to wiemy, że możemy zostawić pieska u, u cioci, tak?
No tak, albo chcąc się zobaczyć z kimkolwiek z rodziny, mamy tą osobę w Kanadzie.
Z kim tak.
No nie jest to duży problem, zawsze można przejechać granicę, ale mimo wszystko tutaj mamy bliżej. No i też dlatego jest to jeden z argumentów, dlaczego wróciliśmy z zachodu na wschód. Nie był to argument decydujący, ale był to jeden z argumentów, dlaczego tak to wyszło. Także tyle. Chyba powiedzieliśmy, co wiedzieliśmy na ten temat. Zapewne, tak, zapewne ktoś się jeszcze będzie pytać o jedno, o drugie, o trzecie, no ale to wiadomo, od tego jest sekcja komentarzy.
Gdyby coś, to można w komentarzach pytać, podpowiadać. Tak.
A na tą chwilę tyle. My przejdziemy do zjedzenia zaraz obiadu i nagramy sobie kolejny materiał.
Dziękujemy. Materiał.
Tamten materiał będzie ostatnim materiałem z gatunku tego typu materiałów wypowiedzi.
Coś rodowych, tak?
Tak, coś rodowych wypowiedzi na jakiś temat. Także to jest przedostatni.